Cześć, fajnie Was znowu widzieć. Dzisiaj przychodzę do Was z takim filmikiem pogadanką, dlatego zaparzyłem sobie kawkę, Wam też to polecam. Pochylę się dzisiaj nad tematem wyboru samochodu na przebudowę, na bazę pod budowę kampera. Jest to dosyć trudny temat, niby na rynku mamy jakiś tam wybór, ale ciężko jest się na coś zdecydować. Ja też taki problem kiedyś miałem. Oczywiście to będzie moja tylko subiektywna opinia, szanuję zdanie innych, ale darujcie sobie takie komentarze w stylu, że jedyna słuszna opcja to Ducato trzy zero i nic poza tym nie ma sensu. Bo to, że wy tak myślicie, to nie znaczy, że dla wszystkich ten samochód akurat będzie dobry. A mówię o Ducato dlatego, że sam prawie kupiłem taki samochód, ale ostatecznie zdecydowałem się na coś innego i w moim przypadku była to bardzo dobra decyzja. Jeśli chodzi o punkty, to nie ma między nimi jakiejś hierarchii, każdy jest moim zdaniem e, po części ważny, więc e, po prostu <laughs> tak wybrałem, nie ma w tym jakiejś większej filozofii. Także jeżeli jesteście ciekawi moich opinii, to zapraszam do oglądania. W ostatnim roku spędzonym we Włoszech czy na Bałkanach już chyba żadna droga mnie nie zdziwi, bo potrafią być naprawdę bardzo, bardzo wąskie, kręte i do tego z, dosyć, z dosyć dużymi przewyższeniami. No i tutaj kłania się długość i szerokość przede wszystkim naszego samochodu. Wysokość też oczywiście jest ważna, ale ta długość i szerokość myślę, że jest najważniejsza. Nasz Sprinter nie odbiega zbytnio wymiarami od takiego zwykłego, nie wiem, sedana, jest może minimalnie dłuższy niż większość sedanów. Więc my jadąc z jednego punktu do drugiego po prostu ustawiamy na nawigację i jedziemy. Nie musimy się zastanawiać, czy jakimiś drogami przejedziemy, czy nie. Jeżeli jakąś drogę można przejechać zwykłym samochodem osobowym, to znaczy, że można też przejechać naszym. I uwierzcie mi, to zaoszczędza naprawdę dużo czasu i nerwów, bo nie musimy trzymać się głównych dróg, możemy po prostu często jechać jakąś krótszą drogą, możemy sobie wybierać jakieś mniej uczęszczane, które są bardzo często malownicze, też to jest fajny sposób na zwiedzenie. A jednak im samochód szerszy, dłuższy, tym jest ciężej na takich drogach, także uważam, że to trzeba naprawdę wziąć sobie do serca i też pod uwagę. Kolejnym plusem, jeżeli chodzi o samochód, który nie odbiega zbytnio wymiarami od, od zwykłych osobówek, jest parkowanie. Możemy zaparkować praktycznie na każdym możliwym parkingu. W mieście się to bardzo przydaje, no i nie musimy tego parkingu szukać przez dłuższy czas. Przeważnie jak jest jakiś parking, my na niego wjedziemy. Oczywiście mamy pewne ograniczenia, bo nasz samochód ma dwa osiemdziesiąt metra wysokości, no ale to już jest jednak dużo mniejszy problem niż jakby był metr dłuższy. Oczywiście teraz by można było sobie pomyśleć, że im mniejszy <laughs> samochód, tym lepszy, no ale to by było za proste, wtedy by nie było takiego problemu z wyborem. Trzeba po prostu wziąć pod uwagę, że kamperem y, jesteśmy też długi czas po prostu w trasie, w drodze, więc musimy wziąć pod uwagę to, żeby się nam nim w miarę y, komfortowo podróżowało, ale też żebyśmy się nie męczyli, nie stresowali za kierownicą, bo co z tego, że pojedziemy w jakieś fajne miejsce, do jakiegoś fajnego kraju, skoro każda droga będzie dla nas stresem i jakimś dużym wyzwaniem i to nam odbierze tak naprawdę tą przyjemność z jazdy, także uważam, że trzeba to brać pod uwagę.
Ten punkt w naszym przypadku stał się niejako zaprzeczeniem pierwszego, bo biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie czas podróży, to moim zdaniem im dłużej będziemy podróżować, im te wyjazdy będą dłuższe, tym powinien być większy samochód. No i teraz się możecie zastanowić, czemu nie wybraliśmy na przykład chociażby najdłuższej wersji Sprintera. A no właśnie dlatego, że braliśmy pod uwagę mobilność i z perspektywy czasu bardzo się cieszymy, że nie wybraliśmy właśnie wersji maxi naszego busa. Dodając tylko na koniec już tematu wielkości samochodu, wydaje mi się, że udało nam się mniej więcej strzelić w to, co trzeba, jeżeli chodzi o długą podróż i podróż w takie miejsca, jak, jak my lubimy. Nie wyobrażam sobie też za bardzo życia w samochodzie mniejszy niż ten, który mamy. Może to ze względu na mój wzrost, bo mam sto osiemdziesiąt osiem centymetrów. Dla osób mniejszych może coś mniejszego jeszcze by było dobre na tak długi okres, dla mnie nie, także uważam, że udało się nam całkiem dobrze strzelić w to okno. Ten punkt tylko zaznaczę, bo poniekąd jest to oczywiste, że musimy wiedzieć, na ile osób ten kamper będzie. Nie można tak po prostu sobie wybierać samochodu, nie wiedząc, w ile osób będziemy podróżować. Jeśli chodzi o dwie do trzech osób, tutaj nie będzie jakichś dużych różnic moim zdaniem. My oczywiście podróżujemy w dwójkę, więc dostosowaliśmy samochód do tego, żeby był yy, dla dwóch osób. Ale jeżeli chodzi o trzy osoby, będzie podobnie, bo można wykorzystać tak samo te same fotele z przodu, które są najczęściej montowane w blaszakach. Jeżeli chcemy jeździć z większą liczbą osób, no to musimy przede wszystkim wziąć pod uwagę, ile będzie nas kosztowało założenie dodatkowych foteli. Ewentualnie musimy poszukać samochodu, który tych foteli miał więcej, na przykład jakiejś dziewięcioosobowej wersji czy czegoś w tym stylu, tak żebyśmy po prostu już mogli wykorzystać te fotele, które są oryginalnie zamontowane. Problem rdzy jest bardzo dużym minusem, jeżeli chodzi o wybór samochodów. Bardzo wiele fajnych samochodów ma problem jednocześnie z rdzą. Nasz nie jest wyjątkiem niestety, dlatego jedną z pierwszych rzeczy, które tutaj zrobiłem, to porządne zakonserwowanie całego podwozia. Do tego już parę napraw blacharskich wykonywałem tak na własną rękę, ale jeszcze parę mnie czeka i pewnie będą mnie czekać w przyszłości, bo tak to już jest, że jeżeli jakiś samochód ma tendencję do tego, żeby rdzewieć, nie jest odpowiednio zabezpieczony przez producenta, to już tak będzie. Nieważne ile tych <laughs> napraw będziecie wykonywać, on będzie dalej rdzewiał. No i dlatego trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, na jak długo kupujemy samochód. Ja zakładałem, że tym samochodem będziemy jeździć pięć lat. Jeżeli uda się, będziemy jeździć dłużej, to te lata traktuję jako bonusowe. Co do założenia, ten samochód ma wytrzymać pięć lat. Dlatego przy takim założeniu mogłem się pokusić o samochód, który co do zasady ma dosyć duże problemy z rdzą. Jedyne co mogłem zrobić, to właśnie zabezpieczyć jak najszybciej i wybrać wersję, która miała tej rdzy jak najmniej. Podsumowując, jeżeli chcecie kupić samochód na lata, nie może to być samochód, który ma problemy z rdzą, bo łatwiej wam będzie, nie wiem, wymienić silnik na nowy, czy go po prostu wyremontować kompletnie, bo zrobicie to prawdopodobnie tylko raz.
I to ten samochód dalej będzie w super stanie technicznym. A jeżeli wam wszystko przerdzewieje, to bardzo trudno będzie przywrócić go do stanu pierwotnego. Czasami będzie to niemożliwe, dokładając do tego, że będziecie już mieć zabudowę, więc bardzo ciężko będzie wykonać jakiekolwiek prace blacharskie, bo spawanie praktycznie nie będzie wchodziło w wielu rejonach w grę. Także bierzcie to pod uwagę, bo można to przy zakupie samochodu troszkę zignorować, a z biegiem lat ten problem będzie coraz większy i będzie to przysparzało wam dużo problemów. Ten punkt poniekąd przeważył w moim przypadku o tym, że wybrałem właśnie Sprintera jako bazę pod naszego kampera. Jak pewnie większość ze stałych widzów wie, jestem mechanikiem samochodowym i wszystkie naprawy, które do tej pory wykonałem w tym samochodzie, wykonałem sam. Więc było to dla mnie dosyć istotne, jak będzie się przy tym samochodzie pracowało, a z racji na to, że Sprinter ma układ klasyczny, czyli silnik wzdłużnie i napęd na tylną oś. Co do zasady oczywiście to nie jest sztywna reguła, ale w tym samochodzie jest przy takim samochodzie łatwiej, przyjemniej pracować. Przynajmniej ja mam takie odczucie, mimo że naprawy Mercedesów co do zasady może nie są jakoś super szybkie, to w miarę są przyjazne mechanikom. Producenci dzielą się na dwie grupy, jedni myślą o mechanikach, inni o nich w ogóle zapominają, także ja sobie wybrałem taką markę, która jednak o tych mechanikach trochę myśli. Podam tylko przykład, jeżeli chodzi o skrzynię biegów czy sprzęgło, to jestem w stanie to w kilka godzin tak naprawdę wyciągnąć, wymienić i założyć z powrotem. Przy układzie poprzecznym w wielu samochodach by to było wręcz niemożliwe. Mówię tutaj oczywiście o warunkach po- polowych, nie o warsztacie, no bo na warsztacie można każdy samochód naprawić, ale w trasie już nie bardzo. A co jeżeli ktoś nie jest mechanikiem, nie chce nigdy samochodu naprawiać własnoręcznie, nie ma do tego predyspozycji, czy po prostu <laughs> nie chce, nie ma na to czasu, co w takim wypadku? No i ja to widzę tak, że jeżeli nie będziecie czegoś wykonywać własnymi rękami, no to nie powinniście tego praktycznie w ogóle brać pod uwagę. Jedyne co, to możecie wziąć pod uwagę już przy takim finalnym, nie wiem, macie dwa samochody do wyboru, obydwa tak samo wam się podobają, to możecie sobie na przykład porównać koszty serwisów i napraw w jednym i w drugim. No i na przykład jeżeli te samochody są na równi, możecie wybrać ten, który jest tańszy w utrzymaniu. Ten punkt może nie jest jakoś super istotny, ale też tak jak w przypadku tego poprzedniego, jeżeli już podejmujemy taką finalną decyzję, to uważam, że dużo lepiej jest kupić samochód, który jest popularny w danym rejonie, bo to właśnie się przełoży na łatwość napraw, szybkość napraw, właśnie w podróży to może mieć znaczenie, ile nam zajdzie nawet u mechanika naprawić dany samochód. Nie jest też nowością, że jeżeli jakieś samochody są znane, mechanicy są z nimi obyci, to będą wykonywać te naprawy lepsze, to jest rzecz oczywista. Więc jeżeli planujemy jeździć tylko po starym kontynencie, to powinniśmy wybrać samochód, który był tutaj sprzedawany, produkowany i są do niego części. Tutaj jeszcze tylko wtrącę, jeżeli chodzi o dosyć stare konstrukcje, stare samochody, to jeżeli na przykład planujemy budowę busa na kilka, kilkanaście lat, To musimy wziąć pod uwagę to, że z biegiem czasu będzie coraz ciężej taki samochód naprawiać, a co za tym idzie, coraz drożej, bo często te części będą już traktowane jako części do samochodów zabytkowych i wtedy ceny potrafią być różne, uwierzcie mi. Jako przykład mogę tutaj podać y, popularną T cztery, która no może w Polsce jeszcze nie ma problemu z częściami, ale już na przykład w Niemczech zauważyłem, że coraz tych części jest mniej i ceny też idą w górę, także bierzcie to pod uwagę, bo jeżeli tylko chcecie na krótki okres czasu mieć samochód, no to możecie sprawdzić, co jest teraz. Prawdopodobnie w ciągu najbliższych dwóch, trzech, pięciu lat wiele się nie zmieni, ale jeżeli myślicie o dziesięciu, piętnastu latach, no to już musicie brać to pod uwagę, że będzie z tym coraz gorzej. A jeżeli chcecie waszym kamperem jechać gdzieś dalej, no to musicie zgłębić temat i poszukać właśnie takiej marki, która jest jak najbardziej popularna w tym rejonie, do którego chcecie jechać. Ten punkt pasowałby bardziej może do filmiku o przeróbkach kampera, ale chciałbym, żebyście zwrócili tutaj uwagę właśnie na to, czy będziecie tylko jeździć w wakacyjne miesiące, w miesiące ciepłe, czy po prostu chcecie o każdej porze roku mieć możliwość takim samochodem wyjazdu. I moim zdaniem przy zakupie samochodu powinniście wziąć pod uwagę to, czy ten samochód nie był przystosowany na przykład do przewozu osób i jest przepełniony szybami z każdej strony, bo uwierzcie mi, nie będzie to przyjemne, kiedy na dworze będzie albo mróz, albo będzie po prostu zimno, mokro, no i wasze wszystkie szyby będą albo oszronione, albo po prostu cały czas mokre, nie będzie się wam przyjemnie w takim samochodzie siedziało. Moim zdaniem wtedy powinniście postawić na blaszaka, założyć sobie samemu okna, do tego jakieś rolety. Powiem wam, że nasze rolety bardzo dobrą funkcję też spełniają, jeżeli chodzi o ocieplenie właśnie w takich warunkach bardziej zimowych. Także to już tak troszkę off topic, ale polecam też właśnie mieć rolety na oknach. Krótko podsumowując, uważam, że samochód, który był właśnie do przewozu osób przystosowany z dużą ilością szyb, nie będzie się nadawał do tego, żeby jeździć w zimowe miesiące. Oczywiście nie uważam, że się nie da, ale jeżeli bym miał wybrać, to bym takiego samochodu nie wybrał. Pominę tutaj kwestię budżetu, bo to jest jakby sprawa indywidualna, ale zakładając, że mamy wybór, warto też wziąć pod uwagę, czy chcemy sobie kupić jakiś super wypasiony nowy samochód i później odpuszczać co drugą miejscówkę, bo na przykład nie będziemy chcieli w jakieś krzaki wjechać, czy w jakąś gorszą drogę i będzie nas wiele omijało z tej podróży, będziemy na ten samochód chuchać, dmuchać, no a tak naprawdę chyba nie o to chodzi. Oczywiście trzeba dbać o samochód, nie ma w tym nic złego, ale jednak my podchodzimy do tego tak, że ten samochód jest dla nas, a nie my dla niego, więc jeżeli mamy jakąś fajną miejscówkę, a droga jest kiepska, to jedziemy i nie zastanawiamy się na tym, że nie wiem, pojawi się jakaś mała ryska na lakierze, bo jest to jakby bez znaczenia dla nas. Często słyszę też taki argument, że kupuję samochód nowszy, żeby był bardziej bezawaryjny. <laughs> No i tutaj tak z doświadczenia to muszę powiedzieć, że to jest tak różnie. <laughs> Może być bardziej bezawaryjny, a może nie. Jedyne, co, czego można być pewnym, to jeżeli mamy samochód, który jest moim zdaniem minimum, nie wiem, siedem dziesięć lat na rynku, To już o takim samochodzie są jakieś opinie, wtedy wybieramy sobie dany silnik, daną skrzynię, czy dany model po prostu samochodu, który jest niezawodny i wtedy możemy uznać, że to ma sens. A takie wybieranie stricte całkiem nowego samochodu ze względu na to, żeby on się nie psuł, no to w dzisiejszych czasach często jest loteria. Także dla mnie ten argument może być podstawny, ale jeżeli kupujemy naprawdę młody samochód z bardzo niskim przebiegiem, jeżeli samochód ma więcej jak sto do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, a jest młody, to równie często się może psuć jak taki, który ma dziesięć piętnaście lat. Więc tutaj jakby za bardzo nie ma reguły, moim zdaniem to jest często takie racjonalizowanie sobie wyboru. Ja na przykład przy budżecie, jaki sobie założyłem na kupno samochodu, mogłem sobie też pozwolić na kupno Sprintera dziewięćset sześć, tej nowszej wersji, to jest dziewięćset trzy. No ale właśnie ze względu na awaryjność wybrałem starszą wersję, która <laughs> wiem, że jest po prostu bardziej niezawodna. No i w tym wypadku na przykład mówienie, że kupuję młodszy samochód, żeby był bardziej bezawaryjny, jest bez sensu. To samo na przykład jeżeli chodzi o grupę Volkswagena, T cztery, T pięć, T sześć i tak naprawdę od najbardziej bezawaryjnego <laughs> możemy ustawić je odwrotnie, czyli im starszy, tym lepszy, bo te nowe silniki to już potrafią po siedemdziesięciu tysiącach być do wymiany. Także gdzie tutaj ten spokój przy zakupie nowego samochodu? Ja tego za bardzo nie widzę. Może to jest takie moje skrzywienie zawodowe, ale taka jest moja opinia i myślę, że nie tylko moja. Ostatni już punkt to taki, którego ja w ogóle nie brałem pod uwagę przy kupnie samochodu na bazę do kampera, a może to być też naprawdę bardzo fajna opcja. Możecie kupić prawdopodobnie taki samochód w podobnych pieniądzach co zwykłego blaszaka, a będziecie mieć dużo mniej pracy. Ta opcja może się okazać dużo tańsza, dużo szybsza. Będziecie mogli tak naprawdę od początku już po małych pewnie jakichś tam naprawach podróżować. Będziecie mieli też pieniądze na to, żeby sobie wnętrze zaaranżować pod siebie. I jeszcze na to, żeby go doprowadzić do superstanu technicznego. Także warto to też wziąć pod uwagę, bo uwierzcie mi, jeżeli byście włożyli tyle czasu, na przykład ile ja włożyłem w budowę tego kampera w jakiś starszy samochód, starszy kamper i doprowadzili go ta, do takiego superstanu, to on też wam posłuży przez lata. To by było tyle, jeżeli chodzi o moje uwagi co do wyboru samochodu na bazę pod kampera. Jak widzicie, nie ma jednego idealnego samochodu, bo nie może być, mamy różne potrzeby, a kamper co do zasady musi być uszyty pod nas, musi być dostosowany do naszych potrzeb. Także to, co jest dobre dla nas, nie musi być dobre dla innych i pamiętajcie o tym, doradzając innym i słuchając też takich porad, bo możecie się po prostu na tym przejechać i ostatecznie będziecie niezadowoleni, a ta decyzja jest naprawdę bardzo ważna, jeżeli chodzi o kampera. Na koniec zachęcam Was do komentowania, tak żebyście uzupełnili ten film o jakieś wasze spostrzeżenia. No i nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam samochodów uszytych na miarę. Trzymajcie się, hej!